My pokażemy zaraz w krótkiej chwili, jak los historię miłości poniesie. Chcemy, by wszyscy dobrze się bawili. W końcu to leży w waszym interesie.
Mięśniaki od Montekich czają się wszędzie. Chociaż przyznaję, jeszcze dzisiaj nie widziałam tych dwóch debili Sida i Mańka.
A wiesz co? Wczoraj zabrali mi wszystkie pizze i rozrzucili po całej ulicy. Że też z nimi nikt nic nie zrobi. Bandyci!
A zgłosiłaś to karabinierom?
Oczywiście, że zgłosiłam. Ale co to da? Zresztą psy zaraz wszystko zjadły. Spójrz.
Sidi Maniek?
Nie! Na szczęście nie. To te dwie larwy. To wasze miasto?
Lepiej bym tego nie ujęła. Margarita, nie podskakuj, bo zaliczysz.
A ty, Capricciosa, zabieraj się stąd, bo zaliczysz jeszcze bardziej.
Nie strasz, nie strasz, bo się...
Kocham kogoś.
No, no, Romeo. Znam go?
Bardzo śmieszne.
Małżeństwo nie loteria. Jednocześnie daję słowo, połączmy swe imperia. Wykwit srebrnie, ja dom mody i Werona będzie nasza.
My urządzamy garden party. No na co czekasz? Wsiadaj na ten skuter i jedź!
Całe jej życie mogę z pamięci przytoczyć. Nasza Julcia. O, dożyć takiej ślubu, to by było spełnienie marzeń.
O tym właśnie chciałabym z nią porozmawiać.
Daleko to zaszło.
Luź, krótko. Chcesz być ze mną? Tak czy nie?
Chcę.
Załatwione. Idę zaktualizować swój profil na fejsie. Otóż zakochałem się na zabój.
Też mi nowina. Znowu Rozalina? Bo masz.
Mam dość tego, chcę żyć własnym życiem, kumasz? Mam dość tych sukien, fortepianów, tego blichtru na pokaz. Jestem młoda. Dopiero Romeo otworzył mi oczy.